Witam serdecznie wszystkich moich widzów. Za chwilę zaprezentuję Wam reprezentację okręgu Katowice na wystawę ogólnopolską, ale najpierw chwilę posłuchajcie gołębi. Czy to nie piękny odgłos, jak one tutaj gruchają? A teraz przejdźmy do reprezentacji okręgu Katowice, czyli najładniejsze gołąbki okręgu Katowice. Wystawa odbywa się 14-15 grudzień w Łaziskach. Pierwszy Kurcjusz, pierwsza nagroda za standard w klasie olimpijskiej standard. Tutaj samczyk. Oceny dokonywało trzech sędziów. Tutaj druga nagroda Sobania Jan. Duże karty, na nich dokładnie widać. Trzecia nagroda, taki niebieski lerch czy szali, Kokot Krzysztof. Trzecia nagroda <clears throat> za standard. I tutaj niebieski w czwartej klatce Pelikan Wojciech. I piąta nagroda w kategorii standard samczyki Błędowski. Także tutaj przechodzimy dalej. Widuch Dariusz. Pierwsza nagroda w kategorii standard samiczki. Tutaj ruda samiczka, ruda pstra. Druga nagroda Lebek Robert Jakub. Tutaj kolejny gołąbek Sojka Herbert. Trzecia nagroda. Czwarta nagroda niebieska samiczka Topoła Aleksander.
I tutaj mamy piąte miejsce, Lebek Robert Jakub. I przechodzimy tutaj Topoła Aleksander, samczyk młody i niebieski. Znowu Topoła Aleksander, drugi samczyk, czyli i tutaj samiczki, klasa olimpijska, standard młode, Topoła Aleksander. Samiczka musi być mocna. Tamta, wysoka ocena. I Pelikan Wojciech. I tutaj <clears throat> mamy kategorię sportową, kategorię A. Kokot Krzysztof. I najważniejsze, że 20 koeficjent 634 tysięczne w kategorii A. Pierwszy gołąb. Tutaj drugi gołąbek w kategorii A. Boroński Zdzisław. 20, niewiele więcej. Niewiele więcej. I Polak Edward. Nie jest reprezentantem. I teraz tak, tutaj klasa Sport B. Dziura Jerzy. Drugi gołąbek w klasie Sport B. Wypiórkiewicz Radosław. Czechowice Dziedzice. Kiedyś byłem Nierobiś Artur Andrzej. Pozdrowienia dla tamdemu. Samiczka nagradzana w kategorii D. I kategoria C. Pierwsze miejsce Gwozdek Jan. Drugie miejsce Pastuszka Andrzej.
I tutaj połowę gołąbków już mamy obejrzaną. Kolejny Kokoszka Marek. I kolejna klasa. Klasa Sport D. Pakiera Piotr. Pierwsze miejsce. Tutaj drugie miejsce Feruga Jan, to też Czechowice Dziedzice. I trzecie miejsce Dworak Grzegorz Jarosław. Klasa Sport E, Wojaczek tylko. Drugi gołąbek Rostek Ireneusz. I trzeci gołąbek Figołuszka Adam. I pozostało nam tak. Kokot Sławomir, Sport F. Zynek Krzysztof, druga nagroda. I trzecia nagroda Kałużny Dariusz. Kategoria gołębi rocznych, czyli kategoria G. Pierwsze miejsce Kupień Wojciech, 7 koeficjent. Tutaj Tomasz Nawrot, drugi gołąbek w kategorii G. I Sinka Adam, trzeci gołąbek. I kategoria H, Pastuszka Andrzej.
Dziuba Marek. Domin Paszek. Trzecia nagroda w kategorii <clears throat> H. I kategoria I. Dziura Jerzy.
A puszcza, ale będzie wysoko patrza, kurwa, już od Mareczka wylatują, kurwa. Tup, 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 tup do góry, kurwa, i do mojej bandy, ale że nie wstrzymują tego tempa, nie no, kurwa, za chwilę widzisz.
Team Family Mentel. A ten pierwszy to miał mocny ten koeficjent.
Od Wieśka też tam czasami przylatują na tym.
I Pasterny Wojciech. I została nam kategoria wyczyn. Kostosz Team. Najlepszy gołąbek w tej kategorii. Jest to kategoria ogólnopolska, ale nie olimpijska. Wyczyn za dwa sezony lotowe. Reprezentanty.
Jeszcze jak widzę, jak tak kurwa przylecą.
Drugi gołąbek i trzeci gołąbek w tej kategorii. Suchy Janusz. Więc w ten sposób wygląda reprezentacja okręgu Śląsk Południe na wystawę ogólnopolską. <clears throat> Tu reszta gołąbków. No, sporo gołąbków jest, około 400. Także widać tutaj. Także dziękuję kolegom, koleżankom za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, jeśli się filmik podobał. I pozdrawiam i do zobaczenia na wystawie ogólnopolskiej. Dobrylot.